Jedziemy właśnie do bardzo popularnego miejsca, jakim jest port w Puerto Banus. Mamy niecałe siedem kilometrów od naszego hotelu, ale jest bardzo ładna promenada, która jest wzdłuż morza, także można śmiało iść. Nawigacja pokazuje półtora godziny. Jest ładna pogoda, to idziemy. A tam w oddali widać Gibraltar.
Puerto Banus to marina położona na południowy zachód od Marbelli w Hiszpanii, na wybrzeżu Costa del Sol.
Zbliżamy się do pomostu. Zrobiło się coraz chłodniej. Chyba dlatego, że zbliżamy się do terytorium Wielkiej Brytanii. Bo jak wiemy, Gibraltar to terytorium Wielkiej Brytanii. Ale to taki żarcik. Słońce zaszło za chmury, ale miejmy nadzieję, że zaraz wyjdzie. Wejdziemy na pomost. Jesteśmy dokładnie w połowie drogi do Puerto Banus. Weszliśmy na ten pomost. Z pomostu trochę wygląda jak Tajlandia. Ale ładnie. Ładna góra. Robi wrażenie. Valentino, Jimmy Choo, Louis Vuitton i inni.
I znowu jacht pod polską banderą.
Do domu wróciliśmy autobusem. Bilet kosztował niecałe euro dwadzieścia za osobę. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to zapraszam. Dzięki i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!